Do kiedy pan daje sobie czas?
Przed świętami, bezwzględnie przed świętami.
Przed świętami poinformuje pan o swojej decyzji.
Tak, tak. Absolutnie. Jednoznacznie, jasno, tu musi być to wszystko bardzo jasno powiedziane i od tego momentu już jest jakby myślenie tunelowe, jedziesz, koncentrujesz się na 1 000 000%, chcesz ludzi przekonać do tego, że jest potrzebna inna wizja Polski niż Platformy i PiS.
Pan tę decyzję ogłosi, to co dalej z marszałkowaniem? Znaczy ma pan zamiar łączyć kampanię prezydencką z byciem drugą osobą w państwie i...
Oczywiście.
Ale jakim cudem?
Normalnie. Tak jak to robię w tej chwili, łącząc to z wieloma innymi aktywnościami. Bycie drugą osobą w państwie, jak to się ładnie mówi, jak trzeba, marszałkiem Sejmu jest bardzo poważną odpowiedzialnością też za kawał rzeczywistości, za kawał bezpieczeństwa Polski. Nie można sobie tego zostawić na kampanię. Nie wyobrażam sobie takiej nieodpowiedzialności, więc oczywiście tak, będę kontynuował tę pracę, tę służbę na stanowisku marszałka Sejmu. Mam parę rzeczy do zrobienia w tej sprawie, między innymi na koniec albo zaprzysiężenie prezydenta, albo jeżeli zdecyduję się startować i uda mi się zyskać zaufanie Polaków, bycie zaprzysięganym. Gdzieś na tej sali moja rola 6 sierpnia będzie.
Wielu zastanawia się, czy wykorzystywanie funkcji popularności marszałka Sejmu powinno być wykorzystywane w kampanii prezydenckiej.
A słyszałem, pamiętam też pewnego premiera, który kandydował na prezydenta, nie rezygnując z bycia premierem.
Słyszał pan te argumenty, więc pytam, jak się pan do nich odnosi.
Pamiętam prezydentów Warszawy, którzy kandydowali na stanowisko prezydenta. To zawsze te argumenty są dobre, kiedy się je stosuje nie do siebie.
Ale umniejsza pan swojemu stanowisku, pan jest drugą osobą w państwie, a nie prezydentem Warszawy.
Tak, a premier jest kim? A prezydent Warszawy to w pani ocenie jest kimś, kto wypadł komuś spod miotły?
Czwartą.
Nie.
No nie, ale Rafał Trzaskowski mówi, biorę urlop na czas kampanii na przykład.
To są bardzo ważne osoby. Nie. To jest inne jednak stanowisko, jak pani słusznie zauważyła.
No więc to jest o czym ja mówię.
Tak, tak. Natomiast odrzucam te argumenty. Uważam, że jeżeli się bierze odpowiedzialność za państwo, ja też uczciwie od samego początku mówiłem, jakie są moje polityczne zapatrywania i plany. Nie mam z tym wewnętrznego, etycznego problemu, bo uważam, że jestem w stanie łączyć ze sobą te dwie rzeczy, jeżeli taką decyzję bym podjął.